Hej! Dziś przedstawię Wam kilka roślin na literę A. Agawa. Rodzaj rośliny z rodziny szparagowatych, podrodziny agawowych. Liczy ponad sto gatunków rosnących dziko od południowych części U S A do północnych rejonów Ameryki Południowej. Pokrój sukulenty liściowe. Łodyga silnie skrócona. Liście są grube i mięsiste oraz pokryte drobnymi, ale ostrymi kolcami. Wszystkie gatunki agaw są hapaksantami. Kwitną tylko jeden raz w życiu. Zakwitają w wieku sześciu do piętnastu lat, ale niektóre gatunki później, nawet w wieku około stu lat. Tworzą wówczas pojedynczy pęd kwiatowy o wysokości do dwunastu metrów, z ogromną liczbą do kilkunastu tysięcy kwiatostanów. Po przekwitnieniu roślina ginie, ale większość gatunków wytwarza odrosty korzeniowe, które kontynuują rozwój. Są to rośliny ozdobne. W krajach o cieplejszym klimacie są powszechnie wykorzystywane do nasadzeń krajobrazowych, w dużych ogrodach skalnych i w parkach. W krajach o zimniejszym klimacie, między innymi w Polsce, niektóre gatunki są uprawiane jako rośliny pokojowe. Wykorzystywana jest do produkcji takich alkoholi jak tequila, dawniej robiono z nich też papier oraz liny, sznurki. Niektóre gatunki agaw posiadają także zastosowanie lecznicze. Syrop z agawy jako środek słodzący. Akacja. Rodzaj drzew i krzewów należący do rodziny bobowatych i podrodziny brezylkowych, dawniej mimozowych. Liczbę gatunków ocenia się na około tysiąc trzysta. Występują w strefie tropikalnej i subtropikalnej całego świata, głównie w międzyzwrotnikowej Afryce, szczególnie Etiopii, Somalii, Kongo, R P A oraz Australii i Tasmanii, tu największe bogactwo, około dziewięćset pięćdziesiąt gatunków. W Azji najliczniejsze w Indiach i na Półwyspie Indochińskim. Na półkuli zachodniej północna granica zasięgu przebiega przez Teksas i Nowy Meksyk. Akacje stanowią często składnik flory stepów i sawann. Obejmują bardzo zróżnicowaną grupę, zawierającą zarówno drzewa do czterdziestu pięciu metrów wysokości, jak i krzewy o wysokości od jednego do dwóch metrów, a nawet liany. Liście pierzaste ułożone skrętolegle, pojedyncze lub podwójne, niekiedy złożone. Często właściwe liście są silnie zredukowane, a liśćmi są liścianki, czyli przekształcone ogonki długości od pięciu milimetrów do trzydziestu centymetrów o zróżnicowanym kształcie. Zarówno liście, jak i liścianki zaopatrzone są w przylistki, które często przekształcają się w ciernie, osiągające nawet do dwunastu centymetrów długości.
Kwiaty małe, cztero- lub pięciokrotne, obu- lub rozdzielnopłciowe, zebrane w dziesięciu do stu w główki lub kłosy. W każdym kwiecie posiadającym organy męskie znajdują się liczne, często ponad pięćdziesiąt, pręciki o barwie kremowej, żółtej lub pomarańczowej, z reguły wystające ponad okwiat. Owoc pękający lub niepękający strąk, podłużnie jajowaty lub równowąski, zazwyczaj z przewężeniami między nasionami. Niektórzy przedstawiciele akacji są roślinami ozdobnymi. Żółte, pachnące migdałami, sprzedawane są często pod nieprawidłową nazwą mimozy. Z akacji otrzymuje się katechu i gumę arabską. Gałązki akacji wchodzą w skład herbu Australii i innych symboli tego kraju. Uproszczone przedstawienie graficzne nie pozwala na określenie konkretnego gatunku. Akant. Rodzaj rośliny należących do rodziny akantowatych. Obejmuje około trzydzieści gatunków. Występują one w strefie tropikalnej i subtropikalnej Starego Świata, z jednym gatunkiem sięgającym północnej Australii. W Europie rosną trzy gatunki. Rośliny te są zarówno na pustyniach, jak i w lasach namorzynowych, na suchych stokach i w widnych lasach. Wiele gatunków jest uprawianych jako rośliny ozdobne. Motyw liścia akantu miękkiego lub kłującego jest od starożytności wykorzystywanym ornamentem w architekturze. Niektóre gatunki wykorzystywane są lokalnie w ziołolecznictwie. Pokrój: byliny, krzewy do trzech metrów wysokości lub rzadziej rośliny jednoroczne, pędy prosto wzniesione lub płożące. Liście naprzeciwległe lub zebrane w rozetę przyziemną, ogonkowe. Blaszka liściowa całobrzega lub wcinana, często kolczasta na brzegu. Kwiaty zebrane w kłosowate kwiatostany szczytowe. Kwiaty wsparte są wygiętymi, jajowatymi i kolczastymi przysadkami. Korona ma barwę białą, zieloną, różową lub czerwoną. Pręciki cztery na tęgich, sztywnych nitkach, szyjka słupka pojedyncza, cienka, zakończona rozwidlonym znamieniem. Owoce torebki elipsoidalne, kilkunasienne. Zastosowanie rośliny to forma ozdobna od czasów starożytnych, sadzona w parkach i ogrodach. Liście były motywem dekoracyjnym. Dzięki swojemu wyglądowi akant stał się motywem dekoracyjnym w postaci stylizowanego liścia śródziemnomorskiej rośliny. Motyw ten występował w architekturze starożytnej Grecji i Rzymu. Później powtarzany był w renesansie, baroku i klasycyzmie. Aksamitka. Rodzaj roślin jednorocznych należących do rodziny astrowatych. Według The Plant List w obrębie tego rodzaju znajdują się pięćdziesiąt trzy gatunki o nazwach zweryfikowanych i zaakceptowanych, podczas gdy kolejnych dwudziestu sześciu taksonów ma status gatunków niepewnych, niezweryfikowanych.
Występuje naturalnie od klimatu tropikalnego do umiarkowanego w Ameryce oraz Afryce. Największe zróżnicowanie osiągając na obszarze Meksyku. Gdzie indziej, także w Polsce, niektóre gatunki są uprawiane jako rośliny ozdobne. Zastosowanie ozdobne niektóre gatunki uprawiane są w Europie na rabatach. Lecznicze, naziemne części rośliny bywają wykorzystywane do produkcji leków. Aksamitka jest stosowana w problemach układu pokarmowego, w tym braku apetytu, wzdęcia, ból brzucha, kolki, helmintozie i czerwonce. Jest również stosowany na kaszel, przeziębienie, nagminne zapalenie przyusznic czy ból oczu. Powoduje pocenie się. W sztuce kulinarnej jadalne kwiaty stosuje się do sałatek i do ozdabiania potraw. Ponadto aksamitka lśniąca jest używany w kuchni jako substyt bardziej znanego estragonu. Stosuje się również jako olejek eteryczny, który wykorzystuje się w ogrodnictwie, gdyż ogranicza rozwój chwastów i odstrasza zapachem szkodniki glebowe. Podobne działanie ma sadzenie tej rośliny pomiędzy innymi uprawami. Używa się go także w kosmetyce. Rośliny bardzo łatwe w uprawie, mogą się dostosować do większości gleb ogrodowych. Preferują stanowiska w pełnym nasłonecznieniu, konieczne jest podlewanie w okresach suszy. Większość gatunków aksamitki to rośliny tropikalne, które są bardzo wrażliwe na mróz, jednak często są uprawiane w klimacie umiarkowanym jako rośliny jednoroczne. Rozmnażają się z nasion wysiewanych do rozsadników wczesną wiosną. Chcąc, by zakwitały wcześniej, lepiej jest kupić gotowe sadzonki wyhodowane przez specjalistów pod osłonami. Rośliny mogą być atakowane przez ślimaki, a przy długotrwałych deszczach przez szarą pleśń. Zapobiega jej się chemicznie przez opryskiwanie preparatami grzybobójczymi. Aloes. Rodzaj jednoliściennych sukulentów liściowych. Liczy około pięćset pięćdziesiąt gatunków. Należą do niego formy drzewiaste, krzewiaste, byliny, niekiedy liany. Zasięg występowania roślin z tego rodzaju obejmuje Półwysep Arabski, Afrykę i Madagaskar. Mają rozgałęzione lub nierozgałęzione pędy zakończone rozetą mięsistych liści zawierających żółtawy lub brązowawy sok mleczny. Liście mięsiste, najczęściej z woskowatym nalotem, brzegiem kolczaste, umieszczone w przyziemnych rozetkach. Kwiat długi, czerwony, żółty lub pomarańczowy, bogaty w nektar, zebrany w grono. Zapylany przez ptaki, niekiedy kwiaty są dwubarwne. Powtarzające się kwitnienie odróżnia aloesy od podobnych do nich agaw, które kwitną raz w życiu i zamierają. Wszystkie gatunki aloesów, z wyjątkiem aloesu zwyczajnego, aloe vera, są chronione przepisami.
Aloesy rozmnaża się wegetatywnie i przez nasiona. Gorzki sok aloesu zwyczajnego jest wykorzystywany we współczesnej medycynie, często w postaci oleju aloesowego. Sok stosowany bezpośrednio na rany skóry bardzo przyspiesza proces gojenia. U małych dzieci niewskazane jest stosowanie okładów z aloesu w formie czystej, to znaczy z części miąższu lub rośliny, gdyż może dojść do poparzenia lub nawet owrzodzenia skóry w miejscu przyłożenia rośliny. U dzieci ze względu na chłonność skóry może dojść także do zaburzenia działania przewodu pokarmowego, objawiającego się nudnościami, a nawet wymiotami i biegunką. Amarylis. Rodzaj roślin z rodziny amarylkowatych, obejmujących dwa gatunki pochodzące z Afryki Południowej. Wieloletnie rośliny zielne, tworzące podziemne cebule. Liście odziomkowe, szeroko równowąskie, dystychiczne, jednoroczne. Kwiaty silnie pachnące, lejkowate kwiaty zebrane są w wyrastającym na głąbiku baldach, wsparte okrywą z dwóch podsadek. Okwiat lejkowaty zwykle lekko grzbiecisty, nieco zwisły, sześciolistkowy. Sześć pręcików o równowąskich, zakrzywionych główkach skierowanych do wewnątrz. Szyjka słupka trójdzielna. Owoce przypominające jagody, niemal kuliste torebki, zawierające niewiele zielonych lub różowych nasion. Arbuz, nazywany też kawonem. Gatunek rośliny z rodziny dyniowatych. Pochodzi z Afryki Południowej, gdzie nadal rośnie dziko, ale jako gatunek uprawny został rozprzestrzeniony w wielu innych regionach o ciepłym klimacie i jest uprawiany w wielu krajach świata, miejscami dziczeje. Łodyga płożąca się, na przekroju jest okrągła, osiąga dwa do pięciu metrów długości, jest szorstko owłosiona i posiada wąsy czepne. Liście duże, ciemnozielone, u podstawy sercowate, a wyżej położone silnie powycinane trój- lub pięciodzielne, osadzone na ogonkach liściowych. W węzach liściowych wyrastają wąsy czepne. Kwiaty niewielkie, wyrastają pojedynczo w kątach liści. Korona kwiatu zwykle jest żółta lub zielonkawo-żółta, połączona w rurkę z pięcioma płatkami. Na jednej roślinie występuje dziesięć do trzydziestu kwiatów żeńskich i sto do czterystu męskich. Owoce. Jadalna jagoda ze słodkim, ciemnoczerwonym, pomarańczowym, żółtym lub białym miąższem. Korzenie. System korzeniowy jest bardzo rozległy i płytki. Sięga w głąb na około sześćdziesiąt centymetrów. Jest to roślina jednoroczna. Owoce arbuza dzięki dużej zawartości wody działają moczopędnie. Są zalecane dla chorych na nerki. Z badań wynika również, że podobnie jak pomidor i czerwony grejpfrut jest źródłem likopenu, który ma właściwości wspomagania leczenia chorób nowotworowych. Arbuzy używane są do maseczek na skórę, działają bowiem przeciwzmarszczkowo, tonizująco i ściągająco. Pomagają przy leczeniu stanów zapalnych skóry i zajadów. Jest to roślina światłolubna, ciepłolubna i potrzebująca bardzo dużo wody. Optymalna temperatura powietrza waha się od dwudziestu jeden do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza, Minimalna to osiemnaście, a maksymalna trzydzieści pięć stopni. Arcydzięgiel. Gatunek rośliny z rodziny selerowatych. Roślina ma wiele nazw zwyczajowych i ludowych. Angelika, dzięgiel lekarski, dzięgiel wielki, anielskie ziele, archangielski korzeń, anielski korzeń. Występuje w stanie dzikim w górzystych i wilgotnych terenach Europy i Azji. W Polsce jest to gatunek rodzimy, podgatunek typowy rośnie w Sudetach i Karpatach. Podgatunek nadbrzeżny występuje w pasie wybrzeża i dolinach rzek. Okazała roślina dorasta do dwóch i pół metra wysokości. Podgatunek nadbrzeżny osiąga trzy metry o silnym zapachu. Łodyga gruba, naga, bruzdowana, nieowłosiona, rozgałęziona, pusta w środku, w międzywęźlach. Kłącze krótkie, o grubości pięciu centymetrów, pofałdowane i brunatne. Wyrastają z niego cienkie, podłużne, bruzdowane korzenie. Liście duże, trzy-czterokrotnie pierzaste, osadzone na długich ogonkach. Kwiaty drobne, zebrane w duże, kuliste baldachy złożone, zielonkawo-żółte u podgatunków typowego i zielonkawo-białe u podgatunku nadbrzeżnego. Kielich o pięciu niewyraźnych ząbkach, płatków korony pięć, o długości około półtora metra, pręcików pięć, słupek dolny z dwiema szyjkami. Owoce: duże rozłupki składające się z dwóch płaskich, jasnobrązowych niełupek. Jest to roślina dwuletnia, kwitnie od końca maja do lipca. Rośnie w miejscach wilgotnych, na glebach żyznych. Preferuje stanowiska słoneczne i półcienie. Aster. Rodzaj roślin nasiennych należących do rodziny astrowatych. Obecnie zaliczane jest do niego około dwieście pięćdziesiąt gatunków. Naturalnie występują na półkuli północnej, na obszarach o umiarkowanym klimacie. Wiele z nich to rośliny ozdobne, chętnie uprawiane w ogrodach ze względu na dekoracyjne kwiaty. Nazwa rodzajowa aster pochodzi od starogreckiego słowa asteri, co oznacza gwiazda. Nawiązuje ona do gwieździstego kształtu koszyczka kwiatowego. Byliny oraz wiecznie zielone lub sezonowo ulistnione podkrzewy o wielkości od miniaturowych roślinek do około jeden przecinek osiem metra wysokości mają pojedyncze, zazwyczaj całobrzegie liście, niekiedy pokryte włoskami. Zewnętrzne kwiaty języczkowe u różnych gatunków w różnych kolorach: białe, różowe, purpurowe, czerwone, niebieskie, zebrane w koszyczek. Wewnątrz koszyka występują żółte lub różowe kwiaty rurkowate. Rośliny łatwe w uprawie, najlepiej rosną na słonecznym stanowisku lub w półcieniu, na przepuszczalnej i żyznej ziemi. Azorella. Rodzaj rośliny z rodziny selerowatych. Obejmuje dwadzieścia sześć do około trzydziestu gatunków. Występują one w Ameryce Południowej. Rosną zwykle w miejscach skalistych i żwirowych, na torfowiskach i w trawiastych murawach, często tworząc charakterystyczne, zbite darnie i poduszki. Niektóre okazałe poduchy osiągają wiek trzech tysięcy lat. Są to rośliny typowe dla formacji wysokich Andów, ale część gatunków spotykana jest także w innych zbiorowiskach roślinnych na mniejszych wysokościach.
Znaczenie użytkowe ma zwłaszcza azorella trójdzielna, uprawiana jako ozdoba. Niektóre gatunki użytkowane są lokalnie jako rośliny lecznicze. Mogą znaleźć znaczenie w terapii cukrzycy. Ze względu na rozwój w krajobrazie bezdrzewnym i dostarczanie dobrego opału, przy spalaniu roślin te mają dużo ciepła i mało dymu. Wiele gatunków jest nadmiernie pozyskiwanych i z tego powodu zagrożonych. Byliny o niskich pędach, tworzących zbite darnie i poduszki osiągające ponad zero przecinek sześć metra wysokości i jeden metr średnicy, pędy owłosione lub nagie. Liście ogonkowe, o ogonkach często trwałych i sztywnych. Kwiaty drobne, zebrane w pojedyncze baldachy na szczytach pędów, eksponowane na szpułach lub schowane wśród liści. Działki kielicha drobne. Korona tworzona jest przez pięć wolnych, zielonkawych, żółtawych do brązowych płatków. No to teraz żarcik, mówi hrabia do sługi. Janie, idź podlej kwiaty. Ależ panie, pada deszcz. To weź parasol.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Dziękuję bardzo za oglądanie i wysłuchanie mnie. Zostawcie coś po sobie pod tym filmem i dajcie znać w komentarzu, która roślina najbardziej Wam się podoba. I do zobaczenia w każdą środę i sobotę o piętnastej. Cześć!